Witam Was, moi kochani. Dzisiaj jest czwartek, dwudziestego drugiego czerwca. I dzisiaj mamy cztery monety. Ta karta mówi o osiągnięciu szczęścia, choć może będzie ono okupione wysoką ceną, może wskazywać również na obawy człowieka przed stratą tego, co już osiągnął. Co oznacza? Co cztery monety oznaczają? Zdecydowanie jakąś tam stabilność finansową. Człowieka, który potrafi dbać o siebie. Ale problem jest w tym, że mimo tego, że mamy stabilność finansową, jednocześnie możemy poddawać się wątpliwości, poddawać wątpliwość to, co tak naprawdę stanowi prawdziwą istotę bogactwa. I człowiek potrafi dbać o siebie, ale w pogoni za dobrami materialnymi mógł po prostu zatracić swoje ludzkie cechy. Ta karta oznaczy, oznacza dobrobyt materialny, stabilność, korzystne inwestycje, jakiś prezent, ogólnie dominację nad światem materialnym, ład, porządek publiczny i tak dalej. W negatywnym aspekcie tej karty, ta karta mówi o pozornej oszczędności, o skąpstwie, o podejrzliwości, o strachem, o strachu przed kradzieżą, o strachem przed otwarciem się, strachem przed stratą swoich pieniędzy. Ta karta ogólnie radzi, żeby człowiek nie skupiał się na tym, tak, na takim trzymaniu się kurczowo tego, co on ma, bo dostanie od wszechświata wszystko, czego potrzebuje. Także tu jest ten, w tej karcie jest trochę tego strachu. Um, osoba, opisując osobę przez tą kartę, możemy mówić, że ta karta to jest taka, taka osoba, która się ogranicza, która się mocno kontroluje. Kontroluje siebie, jak i swoje wydatki. Ta, to jest osoba, która stąpa trwa, twardo po ziemi, wiele wymaga od innych, sama jest pracowita i zaradna. Jeżeli chodzi o uczucia, miłość i tak dalej, to tu mamy trochę taki zastój. E, tutaj nie ma spontaniczności, tutaj, tutaj brakuje tej odrobiny szaleństwa. E, tu mogą być jakieś napięcia w związku. E, ta karta to jest taki, to, ta karta również może za, oznaczać związek z wyrachowania, związek zawarty pod przymusem, no, w dzisiejszych czasach to raczej nie, ale związek na przykład zawarty ze względu na to, ze względu na pieniądze.
Praca, finanse, stabilizacja. Może być trudna praca, ale przynosi dobre rezultaty. Dobrze zorganizowana praca. Ogólnie karta mówi o pomnażaniu swojego majątku, ale również o tym lęku o bezpieczeństwo z posiadania tego majątku. Um, tu mogą być obawy o nagłą utratę pieniędzy i to tego nie daje spokoju. Um, co tutaj może się dzisiaj wydarzyć? Nic ciekawego. Dzisiaj się nic ciekawego nie wydarzy. Sytuacja jest stabilna, ciągle taka sama sytuacja. Um, dzisiaj ta, dnia, ta, ta karta mówi, aby nie przywiązywać się do niczego i do nikogo. Także to są cztery monety. Będzie dzisiaj trochę nudno, za dużo się nie będzie zmieniać. Taki, taki, taki może trochę nudnawy dzień dla nas. Ale nic. Trzymajmy się, uśmiechajmy się. Dziękuję za oglądanie. Pa, pa.